Cześć, siemanko, witam serdecznie, ja jestem Wiśnia i witam w pierwszym poradniku z The Forest. Od czego zacząć, co zrobić? Już widzę, że nam się chyba kani... Nie, to nie są kanibale, to są panowie, którzy się zawiesili chyba na patykach, nieważne. Yy, od czego zacząć? Zaczynamy od budzenia Kelvina przede wszystkim.
No?
Krótka. To jest Vera jakby co, moja narzeczona. Yy, pyta się, co robię, bo chyba myślała, że do niej mówię. Pewnie tak. Założy słuchawki, nie wie gdzie jest. Zaczynamy od tego, że każemy albo mu podążać za nami, jeżeli gdzieś idziemy, albo zdobywać cokolwiek. Ja będę mu... Y, polecenie mu wydam, żeby zdobył dla nas balę. Będzie dla nas rąbał y, drewno, a my zaczynamy przede wszystkim od rozpakowania naszych nożyków survivalowych, bo musimy mieć siekierę, mapę i tego typu rzeczy. Sam sobie to wypakuję oczywiście. Bierzemy siekierę. Jak potrzebujecie od razu zwiedzać, mamy pod M G P S a. Można zwiedzać punkty oznaczone na mapie. Yy, pewnie jakieś znaczki tam są. Jeszcze nie byłem, zobaczymy to w następnych odcinkach. Pootwierajcie sobie oczywiście wszystkie skrzynki, pozbierajcie rzeczy, yy, ponieważ tu, o, no, tak też można otwierać. I chyba nic nie wypadło. Może coś zgubiliśmy. Nieważne, kolega nam już rąbie drewno, co jest bardzo przydatne. Sami nie musicie, mamy granaty, inne tego typu rzeczy. A ja wam pokażę, jak zbudować pierwszy szałas, pierwszy schron, schowek, zwał jak zwał. Tylko pootwieramy wszystkie sobie sejfy. Mamy taśmę, więcej taśmy i patrzcie, jak ładnie nam nosi. Będzie odkładał, to się przyda. Mamy jeden patyczek, bo patyczki będą również potrzebne. Drugi. I już wam pokazuję, jak budujemy pierwszy namiot. Bierzecie w dłoń patyczek i bierzecie jednocześnie w dłoń plandekę. Wystarczy to po prostu kliknąć na ziemi, kliknąć patyczek w rogu plandeki. W jednym wystarczy, żeby był namiot. Jak chcecie ładniejszy, to ładniejszy, to możecie w czterech sobie po prostu podnieść i macie pierwsze schronienie. Z tym jest bardzo łatwo, można tu zapisywać, spać, taki typowy, typowy szałas. Mamy już pierwsze schronienie, teraz przydałoby się ognicho. I jak je budujemy? No, wydawałoby się, że notes w łapę i szukamy. Nie, nic bardziej mylnego. Patyk w dłoń, patrzysz na ziemię, klikasz, cyk, cyk, podpalasz i ognicho gotowe. Niby proste, ale trzeba to znaleźć, można się nie domyślić. Można jeszcze sobie ognisko ładnie tutaj otoczyć kamyczkami, żeby było ładniejsze. Takie fajne palenisko, w końcu bezpieczniej. Aż Kelvin przyszedł sobie usiąść, stwierdził, że jednak za ciepło, idzie do roboty. Dodatkowo do ognia możemy dokładać sobie paliwko z bali, które potniemy na kawałki, tylko muszę jeszcze ładnie się tu ustawić, bo na ziemi nie zawsze to fajnie działa. O!
Możemy sobie porąbać kłody na malutkie takie... No stój, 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 stój. Możemy jak trafimy, a jak umiemy tak jak ja, to się trochę namęczymy. No stój, nie jedź mi tam. O, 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 mam? Nie mam. Miałem. Chwilę to zajmie. Tu już przygotowałem taki malutki kawałeczek do pieca, do ogniska. Malutki kawałeczek i też patrzymy w sposób taki, żeby nam tu się tak zaświeciły takie kreseczki, jak przy budowie. Klikamy, pan sobie przetnie sam i mamy fajne ognicho z dużą ilością drewna. Nie jakaś tam popierdółka, tylko porządne ognicho. I teraz kwestia budowy. Kwestia budowy, no jest notatnik jak w The Forest w poprzedniej części. Można sobie kliknąć, przy, trzymając X przenosimy się w typowe takie budynki do wyboru, szałas i tak dalej, i tak dalej. Ale można budować tutaj również w inny sposób, biorąc kłodę w dłoń, klikając lewym ją ustawiamy i drugą już możemy na przykład do niej dołożyć i zbudować kwadracik, taki fundament podstawowy, żaden problem. Ale jeżeli byście chcieli stawiać wyżej, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy, zmieni nam się na kółeczko, mamy jedno, a to trzeba rozebrać. I próbując postawić, pokażę wam się linia, żeby było wszystko równo, ładnie, a nie tak jak trzeba było kombinować w poprzedniej części. Teraz zapytacie, a co zrobić? Zaraz wam pokażę, co zrobić, jak zapytacie. A ja jeszcze nie pytacie, ale zapytacie, co zrobić, jak mamy nierówny teren, na przykład tutaj. Czysto hipotetycznie załóżmy, że tu jest nierówno i ta deska, się, belka, cokolwiek jest wyżej niż druga, a chcielibyście sobie je wyrównać, żeby mieć równiutki fundament. Widzicie tą linię? Wystarczy kliknąć raz, kliknąć drugi raz i nam obcina. Można niżej, można wyżej i nie ma problemu. Tak też buduje się tutaj schody, proszę bardzo, jedno, drugie, albo może nie w ten sposób, może mi dołóż tutaj. Widzicie? Można takie szopki, można daszki, można schody, wszystko można, czego zapragniecie. Bardzo łatwe budowanie, bardzo przyjemne przede wszystkim. Byłem w szoku, że tak można budować trochę. A właściwie po co marnować kolejny, zbudujmy tutaj. Proszę bardzo. Mamy bardzo prostą konstrukcję. I teraz ktoś by chciał zbudować dach albo podłogę. Zapytacie jak? No nie przyniósł mi jeszcze mój pracownik kolejnych belek, więc sam sobie zetnę i już wam pokazuję. No i dobra, co zrobić, żeby zbudować schody lub kładkę? Widzicie? Od razu nam się pokazują strzałeczki, pan sobie przepoławia drewno i kładzie, ale, ale możemy to zrobić po prostu tak. Położyć, przepołowić i odkładamy.
I gotowe. Voila. Tak się buduje, tak się to robi. Także jeżeli chcecie kombinować, można kombinować. Można sobie budować na nierównym terenie różne struktury, czy też, a to jest nasze fundamenty. O, to też jest ważna informacja. Jeżeli zostaną wam takie kawałeczki od przepołowienia, można je składać jeden na drugim, złączą się w całość, w stabilną całość przede wszystkim, co najważniejsze, i można z tego sobie również później budować. Krótki wstępniaczek, wiecie jak zrobić pierwszy szałas, wiecie jak zrobić pierwszy budynek, nazwijmy to tak, no schowam się tu, mamy daszek, mamy daszek, no i, no i fajnie. Pierwszy budynek, każda inna budowla jest w naszym notesie, tak jak było, schronienia i wszystkie tego typu rzeczy, bardzo dużo konstrukcji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z następnymi poradami pojawię się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!